Linii Alana właśnie, <laughs> więc skonfrontujmy to.
Halo.
Załatwiłem ci.
No.
Halo, halo, witam cię, Alanie.
Halo, witam, siema, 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 wariaty, co tam?
Czy słyszałeś, co Kasjusz przed chwilą powiedział?
Kurwa, no wkurza mnie, no ja to po prostu zrobimy to, co już dawno, dawno mieliśmy to zrobić. Po prostu wyjaśnimy stary konflikt i tyle. Zobaczymy, czy będzie taki mądry, jak dojdzie do walki. Sorry, bo nie mogę się skupić, bo lecę na trening szybko, bo kurwa zaspałem. Lecę na trening i czekajcie. Po prostu... Dobra, zaparkuję chwilę, poczekajcie, tylko zaparkuję i jestem gotowy.
<laughs>
Dobra. Jestem, bo nieładnie jest prowadzić i gadać.
Dobrze.
No i jak ty zaspałeś w ogóle na 20? To jest pierwsze pytanie z mojej strony.
Mordo, jak się pracuje, wiesz, cały dzień zapierdziela, to jest normalne, wiesz?
Jak się pracuje, jak się pracuje, jak się pracuje.
A to co robisz na co dzień?
A ty zamknij łysa pało tam mordę, bo już mnie też, kurwa, śmierdzielu jeden.
Ale do mnie mówisz?
Do ciebie chyba.
Tak.
No.
To kurwa uklęknij, szmato jebana.
Uklęknąć, uklęknąć to ty możesz klęknąć.
Możesz kurwa uklęknąć, szmato. Jak zaparkujesz, to uklęknij i będziemy rozmawiać.
Kondoniarzu, zamknij mordę. Zamknij mordę. Uklękniesz to ty, kurwa, już niedługo zobaczymy, kurwa, się przygotuję na ciebie solidnie.
No, przygotujesz się chyba, kurwa, ty idź najpierw gdzieś, wiesz, z głową coś, żebyś sobie poukładał.
No, friend. Ale ja mam bardzo dobrze ułożoną.
Najpierw to ułóż, a później będziemy rozmawiać dalej.
Mam bardzo dobrze ułożoną. Frędzlu jebany, mam bardzo dobrze już ułożoną głowę. Kiedyś miałem z tym problemy, przyznaję jak najbardziej, ale uwierz mi, że od jakiegoś czasu już bardzo dobrze mam zblokowaną głowę.
Fu, <laughs> fu.
A z tego co widzę, to ty nie siedzisz za bardzo formą, wiesz?
Tak?
Dlaczego tak uważasz,
No.
No ale na taką pizdę jak ty
Alan?
Bo nie, bo widziałem co Parker, który już wyszedł z baru, widziałem, co z nim zrobił.
wystarczy.
To dla mnie to, kurde, urosłem, naprawdę, aż urosłem w głębi siebie, urosłem, jak zobaczyłem go walkę, bo naprawdę.
A ile urosłeś? 2 centymetry, 3?
No wystarczająco, żeby się najebać, szmaciarzu.
A, najebać mnie.
Ale jak ty urosłeś w wieku 30 lat?
31.
31.
Urosłem w duchu, naprawdę, uwierz mi, że naprawdę, kurde, dużo lepiej mi się zrobiło, jak zobaczyłem twoją umiejętność, więc radziłbym ci naprawdę trenuj, trenuj, kurwa, pasto do butów.
Ale ja nie muszę trenować do siebie, Kwiecińska.
No to dobrze, dobrze, szmatławcu, to dobrze.
No.
Mam nadzieję, że za kolej, że się sprawdzimy.
Alan, powiedz... Alan, co miałeś na myśli, mówiąc, że Kasjo to jest dla ciebie rozgrzewka?
To, że się całkowicie przedstawiłem,
To, że urósł.
przedstawiłem się całkowicie dla boksu,
I urosłeś.
3 centymetry.
nie, całkowicie, nie, no jak zobaczyłem jeszcze jego walkę, jeszcze z Tańculą,
Całkowicie. A.
O Boże, o Boże, o Boże.
Czy no po walce,
No i co? Dawaj.
Ale mówię dobrze, dobrze. Ty sobie tylko na mnie, znaczy
Dobrze jest.
I co tam?
lepiej sobie lepiej sobie.
A tam było dobrze czy niedobrze w końcu?
Alan, to powiedz nam, co właśnie sądzisz?
Pan zajebał w auto inne. Kurwa, debil. Ja pierdolę. Przyjebał w auto i alarm się włączył.
Nie.
Kurwa, stań, chłopie.
Nie.
Braveheart.
Alan, co sądzisz?
Spokojnie, wyszedłem.
Zajebał w auto.
Co sądzisz o ostatnim pojedynku Kasjusza?
Co za debil, kurwa.
No gdyby tak robię więcej tlen, to żeby go najebał.
Co?
No moim zdaniem go wypunktował przez dwie pierwsze rundy go wypunktował.
Ale kto kogo?
To tyle ciebie.
A urosłeś po tej walce?
No kurwa, ciebie się nie udzielę tam śmierdzielu jebany.
A ty zajebałeś w auto też?
Nie udzielę, ale z tobą nikt nie gada. Rozumiesz to?
Ja z tobą rozmawiam i to wystarczy.
Łysa pało zakuta? Łysa pało zakuto? Ale kondonie zajebany łysy, nikt z tobą nie rozmawia.
My ciebie słuchamy, Anal, no.
Słuchaj.
Nikt ciebie o zdanie nie pyta. Dopiero jak będziesz wywołany, szmaciarzu, to wtedy się odzywaj, dobrze, łysy?
No.
Ale słuchaj, dziwko, ty mi nie będziesz mówiła, kiedy ja mam się odzywać. No to jest proste.
No zamknij mordę, bo nikt się ciebie nie pyta, nikt się ciebie nie pyta.
Mordę to masz ty i świnia.
Kondoniarzu zwykły, zamknij mordę, już bo nikt się ciebie nie pyta, dobrze? Jak ktoś ciebie uwoła,
Szkoda, że nie jesteś taki cwany, kiedy siedzisz naprzeciwko mnie.
no to ja będę taki cwany, zobaczymy, już niebawem się widzimy.
No ale ja jak będę? No kiedyś miałeś możliwość przedmów, to powiedziałeś, że lekarz zabronił ci się ze mną kłócić.
Niebawem się widzimy. No.
Po terapii.
To ty chyba leków, kurwa, nie wziąłeś, co?
Ale teraz urosłeś, bo zobaczyłeś moją walkę z tym, z Normanem.
Leków? Tak. Leków nie wziąłeś. Leków nie wziąłeś, szampaniarzu.
Czyli leków nie wziąłeś. Dlatego jesteś taki wygadany.
No ty nie wziąłeś szampaniarzu. Szampaniarzu, leków nie wziąłeś.
Szampaniarzu?
A co to znaczy szampaniarz?
Nie.
Kim jest szampaniarz?
I ja też nie wiem akurat, <laughs> ale śmiesznie brzmi.
No. No to jest właśnie taka kurwa.
Kim jest szampaniarz, Alan?
Kim jest szampaniarz?
No to jest taka kurwa, która stoi, kurwa, stoi, czeka na kurwa, na jakieś atrakcje, nie?
Poczekajcie, bo ja mam teraz też w sumie ważne pytanie. Ty jeszcze nie widziałeś tego...
Kim jest szampaniarz?
<laughs> Ty jeszcze nie widziałeś, Alan, tego wywiadu. Słuchaj, bo mój brat nagrywał z tobą i ty nazwałeś Alana śmieć, kurwa, pizda.
No tak kazałeś powiedzieć.
Nie! Mnie wtedy nawet nie było.
Kurwa, sam
Stałeś z karteczkami.
Ty, Alan, jesteś, słuchaj,
mówi, weź to.
To!
jesteś zaskoczony, że Kasjo tak mocno w sumie z tobą poleciał.
Tak mów!
Jeszcze raz?
Czy jesteś zaskoczony, że Kasjo z tobą tak mocno poleciał?
No to dobrze, zobaczymy, czy będzie podczas walki taki mocny. Ja już powiedziałem, że już nie będę za bardzo dużo mówił, tylko zobaczymy na walce.
O.
Każdy kurwa jest do walki mocny.
No, no, no.
To ci na pewno dużo lepiej wyjdzie, jak nie będziesz mówił za dużo.
Ja. No.
Ale on nie odpowiedział na pytanie.
No wolę... Ale ty zamkniesz tą mordę, kurwa, szmaciarzu łysy, zamkniesz tą mordę, szmaciarzu łysy, zamknij tą mordę.
Zapytaj go jeszcze raz. Zapytaj go jeszcze raz. Ja z tobą, dziwko, nie rozmawiam. Zapytaj go jeszcze raz, żeby ci odpowiedział tak albo nie.
Zamknij łysa, łysa kurwo, po podstawówce zaocznej,
Szampania!
Ej, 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 słuchaj, słuchaj,
kurwo, słuchaj, kurwo, po podstawówce zaocznej, zamknij tą mordę.
Szampania!
słuchaj, słuchaj. Dziwko, słuchaj. Ja rozumiem, że pojechałaś teraz do klienta, ale ja nie jestem twoim klientem.
Ale
Zajmij się tam tym wszystkim, co masz robić, nie?
zamknij, kurwo, łysa bez szkoły. Po podstawówce zaocznej zamknij tą mordę, dobrze, kurwo jebana.
Słucham?
Co po podstawówce?
A były podstawówki za...
No ty jesteś po podstawówce zaocznej.
A gdzie jest podstawówka za okna?
Dobra.
To ja skończę, kurwa. Bo ja mam trzy klasy.
No ale ja nie wiem, ja się nie uczyłem, to kurwa to ta łysa pała ci powie najlepiej.
A ja mam trzy klasy tylko z podstawówki.
Ale to skąd wiesz, że jestem po zaocznej?
To chyba każdy wie, że się kurwa flegmatyku, flegmatyku jebany, flegmatyku, wyższej szkoły nie skończyłeś, flegmatyku jebany.
Szampaniarzu, szampaniarzu, skąd wiesz? Szampaniarzu, szampaniarzu. A szampaniarzu, skąd wiesz, że jestem po podstawówce zaocznej?
Flegmatyku jebany. Flegmatyku jebany, to chyba każdy kurwa widzi.
No.
Gdzie ty, kurwa, jesteś?
Ty uważasz.
Na wsi?
No.
Alan, gdzie trenujesz?
Jeszcze raz.
Gdzie?
Nie słyszę, bo te kurwa, te dwie pizdy się dobrały, i przekrzykują się nawzajem, więc ja nie słyszę.
Nie. Ale...
Ale nikt tu nie krzyczy, szampaniarzu.
Kurwa, ja pierdolę.
No, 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 no.
Kutasiarzu, ty kutasiarzu jebany, naprawdę, ty.
Ty jesteś po podstawówce zaocznej.
No, dobra, ty wymyśl coś swojego, dobrze, a wymyśl coś swojego.
No.
Jo.
Nie no, że jesteś,
No, no.
Panowie, jesteście gotowi, żeby...
patrz, flegmatykiem, pizdą i szmatą najgorszą szmatą jesteś.
No. No. No.
I wiesz coś powiem?
Szampania!
Gratulacje, ale słuchaj, właśnie, gratulacje.
Ja pierdolę. No.
Awansowałeś,
Ale ja też cię pozdrawiam. Pozdrawiam cię.
ale słuchaj, awansowałeś, łysa kurwo, awansowałeś, słuchaj, kurwo, łysa.
Weź mu, ej, zadaj mu pytanie, żeby odpowiedział tak albo nie.
Alan, chciałbyś być na jednym panelu razem właśnie jeszcze z Michałem Pasternakiem, żeby sobie wyjaśnić kilka spraw?
Krótko.
Jak najbardziej, jak najbardziej.
O, ale słowo.
No. I najlepiej was obok posadzić.
Jak najbardziej.
A jaką sprawę byś chciał wyjaśnić?
Słuchaj, słuchaj, szmaciarzu jebany, gratulacje, bo awansowałeś, bo teraz jesteś na pierwszym miejscu, bo chciałem z tobą jak najszybciej walkę stoczyć, wiesz? Wcześniej to był farmazon, ale teraz z tobą.
Ale ja to nie chcę takiego, ale którą sprawę ze mną chcesz wyjaśnić?
Ale kurwa, mogę ciebie wyjaśnić jak najszybciej.
No kurwo debilu jebany, którą sprawę chcesz wyjaśnić? Ty słuchaj tego, co do ciebie mówię. Którą sprawę?
Ale kurwa, wszystkie kurwa. To, że kurwa mnie obrazisz dalej. Jeśli to kurwa raz na Wolodię.
Nie, nie.
A powiedział, że już nie chce rozmawiać, Anal.
No, ej, ale to wymień dwie.
Nie gadaj, Anal, za dużo.
Wymień dwie sprawy, które chcesz wyjaśnić.
Ja pierdolę. Dobra, Hubert, bo tak szybko, bo kurwa ja lecę zapierdzielam na trening.
No, na szybko wymień dwie. Dwie. To jedną.
No, wszystkie, ale
Jedno.
Jedną.
wszystkie szmaciarze, wszystkie ciebie wyjaśnię najbardziej.
Ale jedną wymień. Wymień jedną.
Jedną dużą kurwę wyjaśnię, wiesz, już niedługo, mam nadzieję.
Jedną. Jedną. Wymień jedną sprawę.
Ciebie chcę wyjaśnić.
Ale jedną sprawę.
No to jedna taka najgorsza kurwa, którą chcę wyjaśnić.
No to wyjaśnij siebie.
No ciebie wyjaśnię, szmaciarzu jebany.
Ej, Alan, bo powiedziałeś, że chcesz
Szampaniarzu, podaj.
Kondoniarzu jebany.
wyjaśnić. Powiedziałeś, że chcesz
Dobra, niech on ciągnie kichę, niech on ciągnie kichę jebany, bo tylko do tego się nadaje, ty.
Alan, powiedziałeś, że chcesz wyjaśnić jedną i drugą. No to co masz do Kasjo w takim razie?
No to jedno wyjaśnię 18 maja, drugą kurwę wyjaśnię następny fame.
Ale co masz do Kasjo?
A co ty do mnie masz, jak ja tak dobrze o tobie mówię?
Co? Dobrze, dobrze.
Ale to co masz do Kasjusza?
Dobra, już? Dobra, już, bo ja
Nie,
No ale
lecę zapierdzielę na
nie, no
co ty masz do mnie?
trening.
poczekaj, porozmawiamy jeszcze. Kwiecińska, czekaj.
No ja nie mam czasu, kondoniarzu zwykły.
No.
Alan, ale co masz do Kasjo? Ostatnie pytanie.
No.
Co, do Kasjusza?
No?
No to, że mi ubliża, kurwa, to, że mi ubliża, chociaż nie wiem jaka jest tak naprawdę.
Kiedy?
Gdzie jak to sobie zobacz program, jak ja miło o tobie mówię cały czas.
Ale cały czas
Jak wyzwałeś go od śmieci.
ale wyzywa się, kurwa, wyzywa mnie, kurwa, od ćpunów i tak dalej.
Kiedy?
No teraz słyszę, nie
Mówiłem
O,
słyszałem.
ćpunem?
tańculi! Przecież ty nigdy nie brałeś, kurwa.
Nie, że jednego ćpuna wyjaśni teraz.
Wyjaśnię jednego i drugiego ćpuna.
No.
Przecież ty nigdy nie brałeś.
No.
Ja pierdolę.
No dobrze.
Co ty, kurwa, Alan, przecież ty pojebany jesteś?
Dobrze. No, dobrze.
Szampaniarzu! Szampaniarzu, przecież ty nigdy nic nie brałeś.
Dobrze. No dobrze, dobra, to się śmiejcie, nabijajcie, zobaczymy, kto będzie śmiał się ostatni.
A w co wy zajebałeś autem?
Dobrze. Nic nie zajebałem. Jestem teraz na świeżym powietrzu, właśnie się z powrotem siadam do auta, jadę na trening.
Alan, czyli co? Kolejny Michał Pasternak, tak?
Do zobaczenia, do zobaczenia, do zobaczenia.
Na razie.
Ale
Na razie, cześć!
Hejo.
Kurwa,
to do zobaczenia
Ej.
A on powiedział, że będzie mniej teraz słów używała.
na razie.
Ale...
Kurwa.
Piękny telefon.
Za dużo.
Szampaniarz.
Słowo tego programu to jest szampania, czy nie?
Szampaniarz, kurwa. Szampaniarz.
Ej, weź wpisz w internet, zobaczymy,
Na kot szampaniarz.
Wygoogluję to, czekajcie.
co to znaczy.
Szampaniarz.
Szampaniarz.
Pokazuj.
Dupa, która naciąga na
Szampanie, co to
O jest!
facetów.
znaczy?
Ty, miejski.
No.
<laughs> Dziewczyna, która bawiąc się na imprezie naciąga facetów na drinki czy też szampana.
A skąd on ma to z roboty? Z roboty to wiem.
Skąd on zna
No.
I nawet jest cytat, patrzcie, jest cytat.
takie zwroty? No.
Ej chłopaki, zarezerwujmy loży na dzisiejszy wieczór w klubie. Może dosiądą się do nas jakieś szampaniary?
A, bo on jest dziwką, wiesz, eskortową i on jest w tym towarzystwie i dlatego to my wszyscy...
Tak, i on chodzi, się dosiada. Czyli on jest szampaniarą.
Tak, tak.
Moi drodzy,